Słuchajcie, dzisiejszy film przybierze taką formę krótkiej historyjki, którą opowiem. No ta historyjka miała miejsce przy norze borsuków. Oczywiście zima to jest okres, kiedy te borsuki rzadziej przed norą się pokazują, rzadziej chodzą po lesie. Natomiast kiedy minimalnie się ociepli, jest powyżej zera temperatura, no to one wtedy sobie chętnie z tej nory wychodzą. Nie zmienia to faktu, że inne zwierzęta bardzo chętnie koło tej nory się przemieszczają i bardzo chętnie sprawdzają, czy te borsuki w ostatnim czasie z nory nie wyszły. Tak zrobił lis, tak zrobił wilk. Później, kiedy dosypało troszkę śniegu, przechodziła sarna, później znowu lis zajrzał. Zresztą lis bardzo często tutaj przechodzi, bo on nieopodal ma swoją norę, więc siłą rzeczy tutaj tędy przechodzi i bardzo często zagląda, choć nie wchodzi do tej nory borsuków. Więc to pokazuje, że dzikie zwierzęta no, nie robią pewnych rzeczy, które na przykład robiły jakiś czas temu psy, które wchodziły do nory, szczekały, no nie potrafiły się zachować w odpowiedni sposób, ale o tym opowiadałem kiedyś w filmie. Po tych wszystkich zwierzętach, które się tutaj pojawiły, zresztą jeszcze ślady na śniegu widać, wyjrzał borsuk i on sprawdzał, co się dzieje. To pokazuje, że te borsuki, to nie jest tak, że one cały czas śpią w zimie, bo widzicie tutaj, że jest dużo śniegu, czyli siłą rzeczy na pewno jest temperatura poniżej zera, bo ten śnieg się nie topi. Zresztą jak widać troszeczkę pada, pruszy ten śnieg. Ten borsuk wyszedł tutaj właśnie po to, żeby sprawdzić, co się tutaj działo. On się przebudził, sprawdzał, wąchał wszystkie te ślady, czyli wyszedł tutaj, gdzie była sarna, gdzie był lis, gdzie przechodził wilk. Zresztą te wszystkie zwierzęta tutaj razem w tym lesie żyją i jakby nigdy się nie zdarzyło jeszcze tutaj w tym miejscu, żeby wilk czy inne zwierzęta coś temu borsukowi złego zrobiły. Te zwierzęta sobie w spokoju żyją, zajmując się tam swoimi czynnościami. Kiedy zrobiło się troszkę cieplej, ten śnieg zaczął się topić, no to wyszedł drugi borsuk przed norę. I oczywiście ja kamerę usytuowałem w taki sposób, żeby było je dobrze widać, żeby były blisko, żeby były dobrze widoczne. I zwróćcie uwagę, że jeden z nich analizuje zapachowo, co się tutaj działo, sprawdza wszystko, a ten pierwszy, który już wcześniej tutaj wszystko sprawdzał, zajął się taką higieną, zaczął się drapać. Później, kiedy te borsuki wszystko sprawdziły, no to zajęły się iskaniem, czyli takim wzajemnym pozbywaniem się czy pasożytów, czy innych owadów, są również pchły w takich norach, więc to wszystko, z tym wszystkim borsuki się mierzą, ale jak widać świetnie sobie pomagają i żyją w takich parach, w takich rodzinach, więc to jest naprawdę fantastyczna sprawa te zwierzęta obserwować. Subskrybujcie mój kanał, nie przegapicie kolejnych filmów. Jeżeli filmy Wam się podobają, udostępnijcie je, pokażcie je znajomym, rodzinie, niech jak najwięcej osób zobaczy, jaka ta nasza polska przyroda jest niesamowita, wspaniała i tak naprawdę nie musimy daleko szukać, żeby obserwować niezwykłe życie dzikich zwierząt. Zapraszam również na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka, tam również filmy. Zachęcam do polubienia tych stron obserwacji, a nie przegapicie żadnego filmu.